Panie prezesie, ja zwracam się tutaj do pana profesora Stępnia, bo pan już z profesorem Bugajem wiele lat temu korespondowaliście na łamach Rzeczypospolitej. Ja pozwolę sobie tylko przypomnieć tytuły. Profesor Bugaj pytał, czy TK jest trzecią izbą parlamentu, a pan profesor Stępień odpowiadał o Mieszku profesora Bugaja. Natomiast ja chciałem przypomnieć, że pierwsze orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, tego jeszcze Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, o którym na seminariach prawniczych mówi się jako o takim bardzo abstrakcyjnym i odnoszącym się do tego, co Rada Ministrów mogła rozporządzeniem, czy zarządzeniem, czy aktem jakimś swoim władczym wydać, a co wymaga ustawy, i że to było takie bardzo abstrakcyjne orzeczenie, ale tak naprawdę to orzeczenie dotyczyło też wysokości czynszów dość dużej grupy obywateli w Polsce Ludowej i to był ten rodzaj stosowania konstytucji, ten rodzaj sprawiedliwości, który obywatele czuli w portfelach. I ten kierunek orzecznictwa Trybunał bardzo długo zachowywał. W czasach, kiedy pan profesor Bugaj był posłem, pan sędzia Stępień był senatorem, dwa bodaj najgłośniej dyskutowane orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z 1992 roku. Pierwsze dotyczyło zasad waloryzacji rent i emerytur, drugie dotyczyło zasad waloryzacji płac w budżetówce. Skutek był taki, że minister finansów Olechowski podał się do dymisji, twierdząc, że nie jest możliwe wykonanie tego orzeczenia. Sejm nad nim głosował, uznał, że jest w części możliwe do wykonania. Później czterech premierów usiłowało je wykonać i tak naprawdę nikt tego finalnie nie zrobił. Ja sobie jeszcze pozwolę zacytować taki szacunek, o którym też pisała Rzeczpospolita w 95., powołując się na ówczesne Ministerstwo Pracy i Polityki Socjalnej, a mówił o nim w Sejmie wicepremier Kołodko. Wykonanie zaległych wyroków Trybunału Konstytucyjnego w roku 1995 miało według wicepremiera Kołodki kosztować 113 bilionów starych złotych. Nikt dziś nie wie, co to jest bilion starych złotych, więc powiem tylko, że deficyt budżetowy za cały rok 95 wynosił niecałe 90 bilionów starych złotych, czyli wykonanie tych orzeczeń wykraczałoby poza podwojenie deficytu budżetowego. Konstytucjonaliści komentowali to w ten sposób, że pan profesor Sadurski w sierpniu 96 pisał w Rzeczpospolitej, cytuję, w niektórych sprawach, gdy wolności polityczne i obywatelskie wchodzą w grę, Trybunał jest łagodny jak baranek, potakuje parlamentowi lub rządowi. Jednocześnie ten sam Trybunał szczerzy zęby i ryczy jak groźny lew, gdy broni rencistów i emerytów przed skąpstwem rządu niedostatecznie realizującego ideę sprawiedliwości społecznej. Panowie prezesi, co takiego się stało po przyjęciu Konstytucji z 97, która prawa socjalne wydawałaby się akcentować bardzo mocno, także dzięki pewnemu manewrowi profesora Bugaja i pewnie pana mecenasa Bentkowskiego, że nagle ten Trybunał przestał ryczeć jak lew i stał się łagodny jak baranek w sprawie praw socjalnych, a przynajmniej tak uważa pan profesor Bugaj.
No nie sądzę, żeby stał się łagodny jak baranek.
Ja jeszcze może wrócę do tego pierwszego orzeczenia, które pan tutaj przywołał. Rzeczywiście ono dotyczyło wysokości czynszów, ale w gruncie rzeczy do historii orzecznictwa Trybunału przeszło jako orzeczenie, które w centrum uwagi powstało zasadę lex retro non agit. I właśnie ta zasada, taka podstawowa zasada konstytucyjna, okazała się być najlepszą gwarancją ochrony praw socjalnych. I tak oczywiście orzeczenia w różnym okresie mogły kłaść akcenty na różne rzeczy, ale Trybunał Konstytucyjny niechętnie się w ogóle wypowiadał w kwestiach socjalnych, trochę chowając się nawet właśnie za jakieś podstawowe zasady prawa, żeby nie wypowiadać się merytorycznie w pewnych kwestiach, bo to jest z punktu widzenia Trybunału bardzo trudne, dlatego że w gruncie rzeczy sędziowie nie mają odpowiednich instrumentów, za pomocą których mogliby sprawdzić, prawda, jak się ma ta ogólna norma konstytucyjna, czy raczej konkretne rozwiązanie ustawowe w stosunku do bardzo ogólnych norm konstytucyjnych, które zresztą najczęściej w kwestiach socjalnych odsyłają do ustaw, prawda?
Tak, ja chciałem dorzucić kilka obserwacji, bo rzeczywiście prawa socjalne, ekonomiczne zostały umocnione w Konstytucji z 1997 roku, to jest prawda. Uzyskały jakby status wyraźnie elementów tych praw trzeciego koszyka, które wchodzą do Karty Praw Podstawowych, zresztą w jakimś sensie na wzór karty socjalnej, Karty Praw Socjalnych w Radzie Europy. Tylko z tym, że doktryna konstytucyjna na ogół mówiła, dobrze, no ale tutaj mamy do czynienia praktycznie rzecz biorąc nie z prawami podmiotowymi sensu stricto, są to raczej tak zwane prawa programowe. No, programowe, czyli w gruncie rzeczy zawierające program polityczny czy obowiązek jakiegoś działania. Ja powiem szczerze, zawsze uznawałem, że Formuła konstytucyjna, jeżeli już jest, to znaczy jeżeli powiada się, że każdy ma prawo na przykład do zabezpieczenia społecznego albo do opieki zdrowotnej, to z tego muszą wynikać jednak określone konsekwencje. To nie jest tak, że to jest wyłącznie program polityczny, program, nakaz działania jakiegokolwiek, ale muszą jakieś konsekwencje z tego wynikać. I nie powiedziałbym, żeby w Trybunał Konstytucyjny po 1997 roku tak kompletnie zaniechał zajmowania się tą problematyką, no bo przypomnę, a jak wyglądała likwidacja publicznej gospodarki lokalami? No, tutaj ważyliśmy bardzo, bardzo długo i długo właśnie tą kwestię praw lokatorów, by nie ucierpieli oni nadmiernie przy likwidacji publicznej, tylko było to właśnie ważenie interesu, ważenie z jednej strony prawa własności, z drugiej strony praw lokatorów. Przy słynnym rozstrzygnięciu o systemie ubezpieczeń zdrowotnych, czyli ta słynna ustawa, która jakby projekt Żochowskiego to był chyba, dotyczący wprowadzenia Narodowego Funduszu Zdrowia, likwidacja kas chorych, to przecież tam się znajduje w tym orzeczeniu no cała masa rozmaitych interpretacji dotyczących prawa do zdrowia, prawa dostępu do opieki zdrowotnej. Tam się też znalazły na przykład takie wywody dotyczące tego koniecznego, minimalnego koszyka świadczeń zdrowotnych podstawowych. To są wiedzione z artykułu 68 Konstytucji, więc też miało to znaczenie. Ja wiem, że pan profesor Bugaj się kompletnie ze mną nie zgodzi, ale orzeczenie, które wydaliśmy na temat szkolnictwa wyższego, ja sobie bardzo cenię. Uważam, że to było orzeczenie, które obroniło możliwość funkcjonowania szkół publicznych, ponieważ ono jednak wyraźnie mówiło o tym, że nauczanie dzienne w granicach dotacji budżetowych no musi stanowić podstawową usługę świadczeniodawców, czyli uniwersytetów, i nie może być tak, że studia wieczorowe czy zaoczne będą miały przewagę. A po drugie mówiło wyraźnie o pierwszeństwie jakby tej formuły, a jednocześnie wskazywało na to, że wyzbycie się tego tropu nauczania, tego toru nauczania pozbawiłoby mnóstwo ludzi mających szansę na to, żeby studiować, intelektualne i jakieś skromne zasoby materialne, pozbawiło to możliwości studiowania w ogóle. Więc alternatywa była albo stworzymy fikcję, w której będzie szkolnictwo publiczne zamykało się kompletnie przed studiami wieczorowymi, płatnymi w jakiejkolwiek formie, albo otworzymy Otworzymy te studia także, oczywiście nie traktując tego komercyjnie, to zostało wyraźnie powiedziane w orzeczeniu, podkreślam, że opłata miała pokrywać koszty funkcjonowania tak naprawdę. Ona nie, trudno wymagać, żeby ludzie przychodzili na wykłady, seminaria i ćwiczenia, nie pobierając żadnego wynagrodzenia. Nie można heroizmu wymagać od ludzi, jak od samych siebie tego nie wymagamy. Z jakiej racji mieliśmy żądać, żeby ludzie pracowali w weekendy, w wolne soboty nad wykładami studiów wieczorowych? To wymagało odpłatności. Wymagało odpłatności oświetlenie sal, materiały laboratoryjne, etc. No nie ma cudów, to są koszty. I tak naprawdę to nie chodziło o generację zysków wielkich dla uczelni czy cele komercyjne. To chodziło o poszerzenie kręgu dostępności szkolnictwa wyższego, bo tworzenie fikcji znamy. Fikcja szkolnictwa publicznego bezpłatnego była w Polsce Ludowej. Tylko że w Polsce Ludowej liczba studentów była wielokrotnie, pewnie dziesięciokrotnie mniejsza niż po 1989 roku. Więc nie wiem, czy był to optymalny stan, do którego powinniśmy zmierzać. No ale to tylko przykład tego, że prawa socjalne były traktowane w orzecznictwie Trybunału dość poważnie. Jeszcze wspomnę na koniec o takim orzeczeniu o ochronie konsumenta na przykład. Słynne orzeczenie biopaliwa, gdzie właśnie wzięto jako podstawę rozstrzygnięcia artykuł 86, który mówi o ochronie konsumentów, który jest też programowo, wydawałoby się, otwarty, nie zawiera wielkich treści normatywnych, prawie żadne, a jednak był podstawą rozstrzygnięcia dość istotnego w Trybunale. Dzięki.
I kontynuując ten wątek,
Nie ukrywam, że też... Tak, proszę, panie prezesie.
chciałem tylko dodać jeszcze coś. Gdyby zapytać ludzi dobrze znających orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego, które dla mnie osobiście jako sprawozdawcy sprawy były najważniejsze, to myślę, że ci specjaliści by powiedzieli, że sprawa lustracyjna. Ale dla mnie najważniejszym orzeczeniem, nad którym najwięcej pracowałem i powiem, miałem wtedy chyba najwięcej satysfakcji, to była sprawa ochrony lokatorów, która notabene kilka razy znalazła się i na wokandzie w Strasburgu, kilka razy była rozstrzygana w Sejmie wcześniej, chyba ze dwa razy wcześniej w Trybunale Konstytucyjnym. To była niezwykle skomplikowana, budząca różnego rodzaju wątpliwości, emocje i tak dalej sprawa. I właśnie to orzeczenie dla mnie jest ciągle najważniejsze.
Także no, mogę powiedzieć, że tutaj to też może taki osobisty przykład mój z mojego osobistego doświadczenia, że jednak te sprawy były traktowane z wielką uwagą. Natomiast co do orzeczenia, o którym tutaj Marek przed chwileczką, profesor Marek Safjan wspominał. No, pamiętajmy, że gdyby nie to orzeczenie, to przecież ta cała młodzież, która trafia w tej chwili na studia płatne w uczelniach publicznych, trafiłaby na studia płatne tylko w uczelniach niepublicznych. Nie wiem, czy byłoby to lepsze. Jestem osobiście przekonany, że nie, chociaż sam pracuję w takiej właśnie uczelni.
Panie prezesie, a co z orzeczeniem, w którym był pan sprawozdawcą K1203, czyli prawo o ustroju sądów powszechnych z 2001 roku? Tu pozwolę sobie odnieść się do przedwczorajszego felietonu pana prezesa. Wspomina pan jako duże wyzwanie, czy...
No, ja pamiętam oczywiście, pamiętam te sprawy, te sprawy akurat trafiały do mnie dość często, związane z ustrojem sądów powszechnych. No, nie mogę zdradzać tajemnicy sali, ale mogę powiedzieć, że po latach widzę, że przynajmniej sprawozdawcy w tej sprawie brakło wyobraźni. Chyba byłem za bardzo, że tak powiem, zwrócony w kierunku no, takiego myślenia, że jednak w tym Ministerstwie Sprawiedliwości tam też myślą. No, po latach okazało się, że sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Trybunał na pewno w tamtym okresie za mało przywiązywał wagi do tej nieodrębności sądownictwa. Inna sprawa, że także z kręgów sądowych nie było wielkiego entuzjazmu na przykład do tego, żeby przejąć nadzór nad sądownictwem powszechnym przez Sąd Najwyższy. Także to na pewno tutaj wszyscy mamy wiele jeszcze sobie do wyrzucenia.
Panie prezesie, z chęcią porozmawiamy o tym przy innej okazji, natomiast ja na zakończenie tylko chciałem dodać, że odniesienie właśnie do tych praw socjalnych wynikało z tego, że to daje ogromną dozę legitymizacji dla Trybunału, bo jednak czym innym jest wymierzanie rządów prawa stricte abstrakcyjne, a czym innym jest taka kategoria rządów prawa, które obywatele odczuwają w portfelach. No pozwolę sobie też się odnieść do wysokich standardów legislacji podatkowej, jakie Trybunał Konstytucyjny wytyczał. Pozwalam sobie postawić tezę, że gdyby dzisiaj istniał Trybunał stosujący takie standardy, to nie trzeba by było wydawać takich oto poradniczków i nie zastanawialibyśmy się wszyscy, jak w ostatniej chwili naprawić Polski Ład.
Natomiast pan profesor Bugaj chciał się oczywiście odnieść.
Może. No, krótko już, bo obradujemy bardzo długo. Ja chcę powiedzieć, że w pracach Komisji Konstytucyjnej był taki nurt, taka część członków tej komisji, która chciała konstytucję budować w zasadzie na obraz i podobieństwo, powiedziałbym, pewnej instrukcji obsługi władzy. Co może Sejm, co może rząd, w jakim trybie jest wyłaniany, kiedy się go wyłania, kiedy są wybory, etc., etc. My żeśmy, nie kryję, mówię tutaj przede wszystkim o moim porozumieniu z ówczesną Partią Rolników, to znaczy z PSL-em, chcieli wpisania do konstytucji także wątków, które są związane z problemami społeczno-gospodarczymi. I ja teraz, słuchając panów, muszę powiedzieć, że my się różnimy bardziej nie w sprawie konstytucji. My się różnimy w sprawie tego, jakie ma być szkolnictwo wyższe, czy ma być rzeczywiście finansowane z indywidualnych dochodów, czy ma być kosztem rodziców. Notabene widzimy troszeczkę w Stanach Zjednoczonych, co się dzieje z tego punktu widzenia. I widzimy próby, które chce wykonać obecny prezydent w tej sprawie, to zadłużenie ogromne, które powstaje tam studentów, którzy muszą sami regulować swoje wynagrodzenia. No, ale ważniejsze jest coś innego. Dostrzegłem w wypowiedziach panów profesorów, a szczególnie pana sędziego Stępnia, potwierdzenie moich najdalej idących obaw. To znaczy pan mówi, że przecież dobrze żeśmy zrobili. A ja mówię, zrobiliście niezgodnie z konstytucją. Taka wykładnia, którą żeście przeprowadzili, jest wątpliwa, budzi wątpliwości. I można oczywiście, to są odrębne spory. To są odrębne spory. Wydatki naszego państwa na edukację publiczną również dzisiaj są śmieszne. Są śmieszne, w szczególności na edukację wyższą. Co dostali w zamian za to ci liczni studenci? Ja uczyłem w dwóch, w trzech szkołach prywatnych. Dostali edukację na poziomie wyższym drugiej kategorii. Powiedzmy to bardzo wyraźnie. Dostali sytuacje, w których niektórzy akademicy pracowali w 5, w 6, a słyszałem o takim, co w 17 miejscach pracował. Miał chałtury. Więc ten bilans tego uregulowania, akceptacji tego nie jest taki oczywisty. Gdyby była presja konstytucji związana z bezpłatnością, gdyby wężej określono uprawnienia do komercyjnego finansowania z edukacji na poziomie wyższym, to być może jednak rezultat byłby lepszy. Więc nie ogłaszajcie panowie tak łatwo triumfu, bo on nie jest oczywisty.
No ale przecież to jest ewidentne, że wtedy więcej studentów przeszło do uczelni prywatnych.
Ewidentne.
No tak, to trzeba było zapewnić fundusze, a tego parlament nie uczynił.
Możemy się kiedyś na taką debatę umówić. Ja nie mówię nie, ale uważałem, że już...
A co w tej sprawie tam jest ważne w gruncie rzeczy jedno zdanie. I ono jest naprawdę, ono trzyma standard konstytucyjny. Tam jest jedno zdanie, które mówi, że owszem, <clears throat> państwo jest zobowiązane stworzyć bezpłatne warunki, ale w ramach środków przekazywanych do uczelni publicznych, prawda? No bo skąd Trybunał...
Ale kto decyduje o przekazywaniu tych środków? Konstytucja wiąże także działania
Parlament.
Parlament, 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 ale my, parlament,
rządu i parlamentu. Rządu i parlamentu. Ale on nie musi, on może przekazać w świetle tego orzeczenia. Można sobie wyobrazić szkołę wyższą, która większość dochodów gromadzi z czesnego. Łatwo sobie
ale
No nie, to było wykluczone.
wyobrazić. Ona dalej jest szkołą publiczną?
To
wtedy trzeba
Zostawmy
było wykluczone.
byłoby,
panowie, to może na osobną debatę. Jeżeli mam jeszcze wyrazić moją ogólniejszą obawę i panów zdenerwować bardziej.
to się naprawdę nadaje na oddzielną debatę, ale przecież to by oznaczało, że decyzję o wysokości środków trzeba byłoby przekazać w ręce Trybunału Konstytucyjnego.
Tak, ale ja teraz jedną uwagę, ja jedną uwagę chcę zrobić jedną uwagę o innym charakterze. Wiem, że się panom nie podoba, ryzykuję, niech tak będzie. Mianowicie to, czego się bardzo obawiałem. I to obawiałem się często ugrupowania prawicowe. Ja nie jestem z prawicy jednakowoż. To tego, żeby Trybunał Konstytucyjny nie ukształtował się jako instytucja o charakterze trzeciej Izby Parlamentu, gdzie w oparciu o swobodną interpretację aksjologiczną konstytucji w gruncie rzeczy jest robione coś, co z konstytucją może mieć niewielki związek. Tego się obawiam.
Dobrze. To panie profesorze, w tej sprawie tylko powiem jedno zdanie. Mianowicie jest absolutnie nieprawdą, że jest to wykładnia arbitralna, bo to, co jest wartością podstawową, etosem orzecznictwa sądu konstytucyjnego, to jest ciągłość orzecznictwa, spójność i dążenie do tego, żeby te standardy były porównywalne w gruncie rzeczy z standardami przyjmowanymi w innych demokratycznych państwach prawa.
Polemizował.
Proszę mi wierzyć, że my w Trybunale Konstytucyjnym za naszych czasów, zarówno Jurka, jak i moich, był cały dział analityczny, który zajmował się niczym innym, tylko przygotowaniem i analizą precyzyjną orzecznictwa porównawczego całej Europy, Strasburga i Luksemburga. Myśmy mieli absolutnie doskonały przegląd i punkt odniesienia był jasny. To nie było arbitralne, proszę mi wierzyć.
No,
Panowie profesorowie, ja myślę, że też ta dyskusja uwidoczniła nam jedną rzecz.
obiecałem.
Jak konstytucja, można powiedzieć, jak praca po marksistowsku alienuje się od swojego twórcy, bo oto z jednej strony mamy głos prawdziwego autora konstytucji, który mówi, nie na to się umawialiśmy, a z drugiej strony mamy dwóch sędziów, którzy mówią, ale z tego tekstu nie to można wyprowadzić. I to chyba też jest ta esencja jakiegoś aspektu przynajmniej sporu o Trybunał Konstytucyjny i o jego rolę w społeczeństwie. Czy tak panowie byście na to mogli spojrzeć?
Ale to nie ulega najmniejszej wątpliwości, ale to jest tak samo jak z dziełem literackim, że ona wypowiada pewną ilość zdań, prawda, które w danym momencie mają takie, a nie inne znaczenie, a po pewnym czasie okazuje się, że zakres znaczeniowy słów się zmienił, konteksty się zmieniły i w gruncie rzeczy zaczynamy zupełnie inaczej interpretować to, co pierwotnie zostało napisane, prawda?
Co ma wspólnego kodeks cywilny francuski, który z konstytucją cywilną Francuzów uchwaloną w 1804 roku z dzisiejszym prawem cywilnym obowiązuje formalnie. A co ma wspólnego? Nic, proszę Państwa.
Nic.
Nic, kompletnie nic.
A co ma wspólnego konstytucja amerykańska z zasadą dopuszczoną przez pierwsze 100 lat przez Sąd Najwyższy, że niewolnictwo jest okej? I przez następne
No właśnie, panie profesorze,
No tak.
150 lat, że jest niedopuszczalne?
odpowiedź znajdujemy. Tak, odpowiedź właśnie jest taka, jaką dajemy. Ogromne znaczenie orzecznictwa i wykładni.
Ale
<laughs>
to, co powiedział Ryszard przed chwileczką,
Że tamte akty mają ponad 100 lat, a nasza konstytucja miała wtedy kilkanaście.
ośmiela mnie do tego, żeby wypowiedzieć ostatnią myśl, moją przynajmniej w tej dyskusji, właśnie w odwołaniu się do przykładu amerykańskiego. Mianowicie, no wiemy, jaką pozycję zajmuje w ustroju, nie tylko w świecie w ogóle, konstytucjonalizmu Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych. Ale tak na dobrą sprawę to czas, w jakim Sąd Najwyższy osiągnął tę swoją pozycję, to jest moim zdaniem co najmniej 150 lat. Dopiero w gruncie rzeczy w latach 50. XX wieku Sąd Najwyższy okrzepł na tyle, że od tego momentu już właściwie nikt nie kwestionował jego pozycji i nie próbował nawet manipulować przy Sądzie Najwyższym. A wcześniejsze 150 lat to była ciężka wojna przede wszystkim samych sędziów Sądu Najwyższego, ale nie tylko, o to, żeby tę instytucję osadzić w tradycji konstytucyjnej Stanów Zjednoczonych. To bardzo długo trwało, to się udało. My mamy szansę, oczywiście korzystając z tamtego dorobku, jakby przejść szybciej ten proces ukonstytuowania, ukorzenienia sądownictwa konstytucyjnego w naszym ustroju, ale nie sądźmy, że to jest łatwa droga i że to będzie łatwa droga.
Bardzo serdecznie panom profesorom dziękuję i z głębi serca przepraszam za tak rażące przekroczenie przewidzianego na naszą dyskusję terminu, co mam nadzieję, że nie świadczy o mojej słabości jako moderatora, tylko o wadze poruszanych zagadnień i o konstruktywnej dyskusji, która się między panami profesorami wywiązała. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Również przyłączam się do podziękowań moderatora. Dziękuję również moderatorowi Kamilu serdecznie za poprowadzenie bardzo ciekawego spotkania. Panom profesorom dziękuję za zaszczycenie Instytutu Allerhanda swoją obecnością i tak fajną dyskusją. Panowie, mam nadzieję, że nie spotkamy się tutaj jeszcze nie raz. Liczę na odzew naszego dzisiejszego spotkania i gościnę kolejnych ekspertów, którzy mają możliwość podjęcia tematu reformy, restartu czy nowego początku Polskiego Trybunału Konstytucyjnego. Zamknąłbym to taką refleksją, że z naszą konstytucją, podobnie jak z demokracją, nie jest idealna, ale nie mamy innej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia na kolejnym dialogu Allerhanda.